Hej, witajcie, z tej strony Maciej, jest ze mną Sonia. Gdzie jest Sonia? Jest Sonia. Jest niedziela, 11 rano, a my wchodzimy właśnie na targ śniadaniowy zjeść śniadanie. Po to się przychodzi na targ śniadaniowy. Co my tutaj mamy dzisiaj? Ale fajnie to wygląda. Brazil on the plate. Zawsze tutaj to jest i nigdy tego nie zamawiam. I chyba dzisiaj chyba też nie. Mamy tutaj takoyaki, taka kuleczka z ciasta. W środku jest ośmiornica. Dodają też tutaj marynowanego imbiru, jakieś sosy. No zobaczymy. Gorące strasznie ponoć. No ciepłe. Czuć tą ośmiornicę.
Dobra, no.
I ten marynowany imbir spoko. W środku takie płynne trochę. Nie wiem, czy takie powinno być. Czy to jednak nie jest trochę za surowe. Widzicie? No ale może tak ma być. Kuchnia wietnamska. A śmieszne sajgonki.
Zjedz sobie, ugryź.
Jaka gruba. Grubas. Spoko. Spoko. O, mamy matcha latte. To coś dla mnie. Matcha latte. Spoko. Tutaj jakiś food truck z pastrami. Muszę zobaczyć, coś to jest. Banh mi z pastrami. O nie. Muszę zjeść. Muszę zjeść. Mam kanapeczkę. Banh mi z pastrami. Ciekawa sprawa. Wygląda całkiem okej. Chociaż to pieczywo takie sobie chyba akurat. No, zobaczymy. No, pieczywo słabe raczej. Zbyt chrupiące, zbyt suche. Powinno być chrupiące na zewnątrz i mięciutkie w środku, ale dalej już jest lepiej. To mięsko dobre. Sos taki na bazie sriracha. Spoko. Tych pikli troszkę mało. Marchewki więcej piklowanej by się przydało, moim zdaniem. Też dalej ta bagietka jest smaczniejsza w sumie. Także cofam, co powiedziałem o pieczywie. Z żyły jest kolendra i pachnotka. Ciekawa sprawa. Całkiem spoko. Dom, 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 dom. Wow. Bułka drożdżowa z serem w środku. Dobra. No, rodzynki dookoła. Proste, ale pyszne. Wychodzimy już z targu śniadaniowego, troszkę podjedliśmy, nie ma co ukrywać i jedziemy dalej sobie. Myślę, że taka idea targów śniadaniowych jest całkiem spoko. Może nie jest to jakieś wybitne jedzenie, ale można popróbować. Można popróbować wielu kuchni z różnych rejonów świata. To jest fajne, że to jest wszystko w jednym miejscu i przychodząc większą grupą można naprawdę spróbować wielu rzeczy. Tak jak mówiłem, trudno to jedzenie nazwać wybitnym, ale generalnie jest raczej smacznie. Przynajmniej dzisiaj tak trafiliśmy, że w sumie wszystko było spoko.
Spoko, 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 całkiem spoko. Spoko, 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 całkiem spoko. Spoko, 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 całkiem spoko. Mi chyba najbardziej smakowała ta kanapka banh mi z pastrami, choć tam czegoś do szczęścia jeszcze brakowało.
Uważaj, czerwone jest.
O, przepraszam, przepraszam, nagrało się. Więcej tych pikli by się przydało, no bo reszta była naprawdę, naprawdę w porządku. Myślę, że tutaj jeszcze kiedyś wrócimy na pewno. Mamy dość blisko na targ śniadaniowy na Mokotowie akurat, bo jeszcze jest na Żoliborzu. Ten na Mokotowie ma jedynie taki minus, że odbywa się tylko w niedzielę. No i też wiadomo, pogoda jak nie dopisze, no to raczej nie ma co tutaj przychodzić, bo można tylko i wyłącznie zmoknąć. A, no i jeszcze jedna rzecz, która mi tak naszła teraz, że generalnie wyjście na targ śniadaniowy to nie jest tania rzecz. <laughs> W sensie, no tutaj wszystko jest troszkę droższe, myślę, niż w lokalach na mieście. No ale to jest jakby, płaci się troszkę za to, że można zjeść to śniadanie w miłej atmosferze, mieć duży wybór i korzystać z ładnej pogody. Przystanek w Złotych Tarasach, pasibus, lemoniada, pasi lemoniada, sztosik. Kiedyś byłem na burgerach tutaj i było powiedzmy ok, w sensie miałem uwagi do bułki i do mięsa, czyli do najważniejszych rzeczy, ale dodatki awokado między innymi, bekon bodajże, te dodatki podciągnęły tego burgera na tyle, że był całkiem ok, całkiem powiedzmy zjadliwy. Wydaje mi się, że to jest najlepszy burger, jakiego można dostać w Złotych Tarasach, ale lemoniada, no to jest prawdziwa petarda, kwaśna, orzeźwiająca, tak jak trzeba. Zbliżamy się na peron Warszawy Głównej, czyli niewykorzystywanego już przez kolej dworca, na który w ten weekend wrócił nocny market. Miał wrócić już wcześniej, bo na początku maja, na majówkę gdzieś, ale tutaj jakieś takie sprawy administracyjne nie pykły i musieli jacyś politycy interweniować, żeby ten nocny market wrócił. No i wrócił, no i fajnie, bo to jest całkiem spoko impreza. Mam nadzieję, że w tym roku również, przede wszystkim pod względem jedzeniowym, stoi na dość wysokim poziomie. Myślę, że wyższym dużo niż targ śniadaniowy. Lada moment dotrzemy i zobaczymy. Ludzi póki co mało, ale dopiero się zaczyna. Jest godzina 16. Mamy tutaj kwiaty. Czy nie są to kwiaty?
To jest monstera, a to jest coś innego.
<laughs> Kwiatki.
Wracamy do domu. W domu wam o wszystkim opowiem.
Wróciliśmy do domu. Na nocnym markecie było sporo osób, było dość głośno. Myślę, że głośniej niż na targu śniadaniowym, także też to nagrywanie było takie troszkę bardziej partyzanckie. Hitem nocnego marketu, jak dla mnie, były kebaby z My Fucking Street Food Story. Na dobrą sprawę trochę trudno to nazwać kebabami, bo jakby z kebabem mają tak na pierwszy rzut oka przynajmniej niewiele wspólnego, w sensie no nie ma takiego typowego kebabowego mięsa, tylko są jakieś inne różne dziwne wynalazki, są różne dziwne dodatki, wszystko jest podane na lawaszu, czyli to jest jakby jakiś taki element wspólny, ale ten lawasz jest dość twardy i generalnie dość ciężko go zawinąć. Dostajemy taki rozwinięty placek. Myślę, że taka forma podania to jest największy minus tego jedzenia. No bo myślę, że w sytuacji, gdyby można było to łatwo zwinąć w taki sposób, żeby nic z tego rulonu nie wylatywało, no to byłoby to smaczniejsze, gdyż te wszystkie smaki mieszałyby się ze sobą naraz. Ja jadłem lawasza, który nazywał się Przez żołądek do serca, bo oparty był na kurzych żołądkach. Sonia jadła wersję wege ze szparagami, z piklowaną marchewką, czarnuszką, pachnotką, pastą na bazie wędzonej papryki. Fantastyczne, naprawdę bardzo dobre.
No i jestem tutaj z kebabem, najdziwniejszym kebabem, jaki w życiu widziałem, bo jest z żołądkami. Tak, z żołądkami, z chipsem z batatów, z rabarbarem, jakimiś liśćmi, jakimś sosem. Nie wiem, jak to zjeść w sumie, bo jest na tortilli, więc w sumie mógłbym zwinąć, ale w sumie nie wiem jak, mam widelec do tego. O ja. Pyszne jest. Słodko-kwaśne. A ja bym to zwinął, kurde, aha, tylko to jest taki sztywnia. To wyjem może połowę. Chips batata. A to jest rabarbar, a to jest żołądek. No dobra. Jest to kebab z miejsca, które nazywa się My Fucking Street Food Story. Obecnie jestem tylko na nocnym markecie. Twarzą projektu jest koleś, który ma takie konto na Instagramie Kamil Wpierdala. Te żołądki są w jakimś takim fajnym, nie wiem, karmelowym sosie. Tak to trochę smakuje, pyszne. Dobra, ryzyk fizyk, nie? Ole leje. To chyba nie jest dobry pomysł. Jednak chyba muszę wyjeść. Te żołądki w ogóle nie smakują jak żołądki. Smakują jak kurczak w słodkim sosie, jak skrzydełka takie w miodzie. Troszkę może mniej soczyste.
Spotkaliśmy też Piotrka Góreckiego z bloga Pyza Made in Poland. On typowo, jak to zawsze, próbował jakichś takich azjatyckich rzeczy. Spróbował laksy oraz spróbował ramenu z nowego food trucka z ramenem w Warszawie, który nazywa się Yattai. Ja tylko spróbowałem łyżeczkę bulionu i stwierdziłem, że jest mega tłusty. Więcej może o tym ramenie sam Piotrek opowie.
Jiro Ramen, jeden ze śmieszniejszych japońskich stylów ramenu, który ma swoich wyznawców takich naprawdę religijnych w Japonii. Ja spróbuję zaprezentować technikę, żeby makaron nie namiękł. Robi się to się nazywa upside down, nie wiem, jak to po japońsku jest. Wyciąga się go na górę I wykłada na wierzch, żeby nie namiękał od bulionu.
A?
I to jest... Proszę bardzo. Teraz jem jak profesjonalista, no oprócz tego może, że nadziałem na pałeczki. W oryginale ten makaron jest trochę inny, grubszy. No ale jesteśmy na nocnym, więc można nawet śliniak taki sobie zamówić.
Tak, bo jak siorbiesz, to ochładzasz ten makaron od razu, nie? No.
W Japonii siorbie się nieprzypadkowo, bo jest tak gorący, że się nie da inaczej jeść. Bardzo uczciwy, ale nie wiem, czy to jest mój styl ramenu, który najbardziej lubię. Bo to jest taki, no, wiejski styl. Taki jest, dużo boczku, dużo, dużo wszystkiego.
Tłusto tak wygląda, nie?
Bardzo tłusty. Tam na wierzchu jest to, co widzieliście, to jest słonina, więc...
<laughs>
Zjadłem jeszcze Philly cheese steaka z Soul Foodu. Soul Food to jest taki punkt na koszykach w zasadzie w tym momencie. Jadłem tam kiedyś burgera i mi bardzo nie smakował, ale Philly cheese steakiem się obronili. Bardzo dobry antrykot, bardzo dobry ser, bardzo dobry sos serowy i taka zwyczajna bagietka. Nic więcej w sobie nie potrzeba, szczerze mówiąc. Dobre mięso i dobry ser to jest podstawa dobrej kanapki i tutaj Soul Food spisał się na medal. Oczywiście można się zastanawiać, czy dwie dychy to jest cena, w jakiej taka kanapka powinna kosztować, chociaż z drugiej strony to trzeba pamiętać, że to jest stek z antrykotu, także to nie są tanie rzeczy. Na koniec jeszcze zjadłem lody. Zjadłem lody w gofrze bąblowym, w waflu bąblowym od Melody. Bardzo dobry był ten gofr sam w sobie. Lody solony karmel też spoko, polewa mango, posypka z granatu i migdałów. Super.
Dzięki. Ale to ładnie wygląda. A spróbuję. Dobry wybór. No spoko.
Nocny market to jest klasa. Generalnie da się tam naprawdę dobrze zjeść. Podobnie jak na targu śniadaniowym też da się dużo pieniędzy wydać, ale jakby no, jedzenie myślę bardziej to rekompensuje niż na targu śniadaniowym. Choć z drugiej strony na targu śniadaniowym jest myślę atmosfera bardziej do wychillowania niż na nocnym markecie. Na nocnym markecie jest tłoczno, jest głośno. Akurat my byliśmy dość wcześnie, bo przyszliśmy o 16, więc jeszcze tylu ludzi nie było, ale jak wychodziliśmy po 18, no to już się robił taki tłumek, choć dzisiaj niedziela, więc pewnie nie było aż tak źle jak w piątek czy w sobotę. Byliśmy dzisiaj na targu śniadaniowym, byliśmy dzisiaj na nocnym markecie, czyli dwóch takich imprezach plenerowych związanych z jedzeniem w Warszawie. Myślę, że dwóch takich najważniejszych, takich Przynajmniej z tych, które odbywają się cyklicznie co tydzień. Obie są całkiem inne, <laughs> można powiedzieć, w takim względzie, że jednak no, lepsze jedzenie, ciekawsze jedzenie, smaczniejsze jedzenie znajdziemy na nocnym markecie. Na targu śniadaniowym też jest całkiem spoko jedzenie, ale nie aż tak dobre, nie aż tak ciekawe. I jednak w obu miejscach chodzi o coś innego. Dzięki wielkie za obejrzenie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!